My wszyscy.
Hej, super, że jesteś.
Przygotuj się na niespodziankę! Santi to nowa herbata z prawdziwymi owocami. Naturalna, pyszna, bardzo, bardzo owocowa. Po prostu daj się zaskoczyć. Lipton Santi to nowość bardzo, ale to bardzo owocowa.
A kiedy świętom potrzeba tego, Okocim doda coś specjalnego.
Dla niektórych ludzi ścieżka do zakupu nowego samochodu jest pełna niepewności. Przedstawiamy prostszą drogę do zakupu nowego Forda. Teraz łatwo wybrać model, który Ci naprawdę odpowiada. Łatwiej wybrać się nim na jazdę próbną. Prosty i jasny układ cen, dogodne sposoby zapłaty. Samochód roku Ford Focus i cała gama wyjątkowych samochodów Forda. Połącz się z Fordem. Głębokie oczyszczanie porów może być łatwe. Wypróbuj Clear Pore Strips firmy Pond's. Po prostu zmocz i naklej. Po 10 minutach zdejmij i zobacz rezultat. Czyste pory bez bólu dzięki Clear Pore Strips firmy Pond's.
Bardzo wszystko przeżywam. Szczególnie kiedy ma się stać coś ważnego. Potrafię się spocić. Myślę o sobie, o tym, czy nie mam nigdzie żadnych niespodzianek. Do tej pory tak było, ale z Dove czuję się zawsze świeżo i to mi bardzo odpowiada.
W przeciwieństwie do tradycyjnych dezodorantów, Dove reguluje proces pocenia przez cały dzień, a zawarty w nim krem pielęgnuje skórę.
Ostatnio przyszłam strasznie zestresowana do domu. Mój synek od razu do mnie podszedł, tak się wtulił strasznie mocno i zapytał: mamo, a czym ty tak lekko pachniesz?
Jestem wielki. Ona wspaniała. Świeża. Maślana.
Dlatego dobra z nas para. Ale co dobre, szybko się kończy. Rama to jest smak.
Czy wiesz, że aż 2 z 3 dorosłych osób mają łupież? A można się go pozbyć tak łatwo. Skuteczność Head & Shoulders w usuwaniu łupieżu potwierdzają badania przeprowadzone przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Zapomnij o łupieżu, miej wspaniałe włosy. NCPNC, gdzie jest więcej? W tej paczce chipsów czy w tubie Pringles? W tak dużej paczce chipsów jest tylko 100 gramów, a w tubie Pringles prawie dwa razy więcej. Z Pringles masz więcej. Pringles, dwa razy więcej zabawy dla każdego.
Inni prześcigają się w mówieniu o swoim profesjonalizmie i niezawodności. My działamy tak od przeszło 125 lat. Ubezpieczamy. Sprzedajemy spokój według najlepszych szwajcarskich standardów w przeszło 50 krajach. Teraz także w Polsce, wspólnie z Bankiem Handlowym. Zurich Handlowy. Ubezpieczenia dla wymagających.
9 wrześniowych dni 1944 roku. Słynna aliancka operacja wojskowa, której celem było otwarcie drogi do Zagłębia Ruhry. Gwiazdorska obsada: Dirk Bogarde, James Caan, Michael Caine, Sean Connery, Edward Fox. Jutro o 15:30 druga część filmu wojennego O jeden most za daleko. Charlie Sheen w komicznej parodii filmów akcji. Amerykańscy bohaterowie znów zostali zatrzymani na obcym terytorium w charakterze zakładników. To właśnie on musi uwolnić amerykańskich chłopców. I chłopców, którzy poszli na pomoc tamtym chłopcom. I chłopców, którzy... Hot Shots 2. Jutro o 19:30.
Yes. War. It's fantastic.
Co wtedy było grane? Program przywołujący wspomnienia z lat nie tak dawnych. Piosenki, których słuchaliśmy kiedyś, konkursy i wyśmienita zabawa w towarzystwie znanych gości. Kaja zaprasza na świąteczne wydanie programu To było grane. Jutro o 21:20.